Piątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. Czytałam książkę, w której wielu ludzi donosiło o doświadczeniach z Bogiem, ale prawie wszystkim tym ludziom eksperci powiedzieli, że to, czego doświadczyli, powinni zapomnieć, bo to nie było od Boga. Mówią im, że to tylko wysoko wyniesione dusze doświadczają tych rzeczy od Boga i trzeba być naprawdę dobrze uformowanym. Ponieważ wiem, że nie jestem nikim tego rodzaju i daleka od dobra, postanowiłam przerwać te spotkania poprzez pisanie z Bogiem. Mogłam równie dobrze spakować całą tę rzecz. Zdawali się mówić, że aby dosięgnąć Boga, trzeba być świętym i sprawili, że uwierzyłam im, iż Bóg jest tak daleko. To też zostawię całą tę rzecz, oddając swoją rękę po raz ostatni pisaniu, skoro tak chcę, prowadzona przez siłę, która pisała przez te wszystkie miesiące.
Wasulo, nie zostawiaj mnie, umiłowana. Wołaj do mnie i ucz się ode mnie. Pamiętaj, jestem przy tobie cały czas. Ja, Bóg, żyję w tobie. Uwierz mi. Jestem wszechmocnym, wiecznym Bogiem.
Nie, to nie może być. To nie może być Bóg. Ci, którzy wiedzą, udowodniliby mi, że to nie jest Bóg. Jedynie bardzo czystym duszom, które są godne, Bóg udziela takich łask.
Ja nie jestem poza zasięgiem. Wasulo, nie odmawiam nikomu. Obwiniam wszystkich tych, którzy moje dzieci zniechęcają do przyjścia przed moje oblicze. Ktokolwiek uczy, że aby móc być ze mną lub być akceptowanym przeze mnie, trzeba być czystym lub godnym, ten szkodzi mojemu Kościołowi. Każdego, kto mnie znalazł, ale jest odstręczany przez innych, ja, który jestem nieskończoną siłą, wesprę go, udzielając mu mojej siły. Dlaczego? Dlaczego mam ludzi, którzy nazywają siebie ekspertami, którzy wydają sądy, czy ja istnieję, czy nie, blokując każdą sposobność, zostawiając moje dzieci niepocieszonymi, bezradnymi i rozczarowanymi, nie zważając na wszystkie moje łaski, odciągając moje dzieci ode mnie? Dlaczego wszystkie moje błogosławieństwa są odrzucane? Błogosławieństwa, które ja dałem. Ja jestem nieskończonym bogactwem. Córko, kiedy w końcu znalazłaś mnie, byłem pełen szczęścia. Uważałem, aby cię nie odstraszyć. Byłem łagodny. Traktowałem cię jak matka trzymająca swoje dziecko. Sprawiłem, że zbliżyłaś się do mnie.
Byłem pełen szczęścia, wołając Cię i spotykając się z Tobą, posiadając Cię blisko siebie, dzieląc wszystko, co posiadam, moja ukochana. A teraz przychodzisz, mówiąc mi, że myślisz o opuszczeniu mnie, ponieważ ja, Bóg, jestem niemożliwy do osiągnięcia. Oraz że otrzymałaś informację, iż jedynie godne dusze mogą mnie dosięgnąć i że Ty jesteś poniżej wymaganych standardów. Ja nigdy nie odrzucam żadnej duszy. Ofiaruję moje łaski nawet najbardziej nędznym. Zachwycaj mnie i spotykaj się ze mną w ten sposób. Błogosławię Cię, córko, prowadzę Cię. Karmisz się przy mnie. Wasulo, przeczytaj dzisiaj pierwszy list Piotra. Przeczytaj uważnie. Potem odniosę to do Ciebie. Przeczytaj pierwszy rozdział. Żyj wiarą. Piotr uczy, aby mieć wiarę.
Jezus sprawił, że zrozumiałam wiele rzeczy dzięki słowu wiara. Że można wiarą przenosić góry. Trzeba wierzyć ślepo, jeśli sobie tego życzysz.